Wciąż. Już się zaczęło, to już można włączyć muzyczkę, bo tradycja musi być. Teraz wszyscy widzowie wstają, czapeczki z głowy. I myślę, że tyle wystarczy. Tradycja zachowana, była muzyczka. I tradycyjnie po raz kolejny, już kolejny już rok Wrestlefans Hall of Fame, w tym roku wyjątkowo późno. Zazwyczaj trochę wcześniej niż tak w dniu WrestleManii nam to wypadało, no ale w tym roku wypadło w ten sposób. Jesteśmy w tym naszym y, trójosobowym gronie adminowskim. Jestem ja, jest Siwy, jest Hubson. Mam nadzieję, że nas słyszą i widzą.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Poprowadzimy dzisiaj we trójkę ceremonię wprowadzenia dwóch userów do Galerii Sław Forum Wrestlefans.
Tak, mam nadzieję, że tak jak w wykonaniu W W E nikt tam nie wpadnie do nas.
Zapraszamy.
Że witamy.
No się wyprzedzająco zapytam, Hubson, co tam dzisiaj pijesz, co tam dzisiaj polecasz?
Znaczy właśnie nie polecam, bo bez szału, Cookie Monster. Takie okej.
No właśnie, też poruszyłeś te...
Monster Mango Loco.
To już to byłoby lepsze, naprawdę.
Polecam.
Poru-, poruszyłeś, Hubson, taki właśnie drobny temat. Myślę, że ludziska słyszeli o sprawie tego mm, ataku na Breta Harta podczas W W E Hall of Fame. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy u nas może być podobny przypadek, no to ja już, y, zaspoileruję wam. W trakcie tej transmisji, y, wbije Triple Cena i zaatakuje Siwego.
Mam zamknięte drzwi na szczęście, więc y, oby nie, a jak tak, to y, no cóż, trzeba mi sobie jakoś radzić.
Tak.
Ale ej, jakby nie było, Bret Hart miał y, kogo tam? Y, Dasha Wildera, Travisa Browna i y, Davey Boy Smitha. To ja będę miał y, Kilgora pewnie, o, mi przybiegnie na ratunek.
A już Hubsona nie? Już na kolegę po fachu już nie liczysz?
Bo tak, tak trochę ciężko, żeby dojechał z Warszawy w tym czasie.
No.
Pedalek.
No dobra, więc tradycyjnie dwóch userów forum Wrestlefans wprowadzonych do Hall of Fame, czyli wyróżnienie dla userów naszego forum za miesiące, czy też może raczej lata zasług dla naszego forum. I jak zawsze jest to oczywiście z pomocą kopert. W tym roku oczywiście dwie koperty, też tutaj nic się nie zmienia, dwa nazwiska zostały, dwóch userów zostało wybranych do tego tradycyjnego mm, wyróżnienia. Jest oczywiście nóż. Szkoda, że już nie, nie działają te dźwięki, które kiedyś tutaj były dostępne, tam, żeby robić tam na przykład bębny czy coś tego stylu. Więc pora, nie przedłużając niepotrzebnie, poznać pierwsze nazwisko. Kto, żeby tak jeszcze dobrze trafić, o, kto w tym roku zostaje wybrany do Hall of Fame, który user, a cholera jasna z tym, który user za chwilę przyjmie żółty kolor.
To ja może w tym czasie, w którym K L się tam męczy, to ja powiem tylko, że jak dla mnie bardzo możliwe, że jest to z dwuosobowej klasy Hall of Fame Forum. Jest to prawdopodobnie najsilniejsza, prawdopodobnie zdecydowanie najsilniejsza w historii. Możliwe, że nawet konkuruje z tą, ile tam było, sześć albo nawet osiem osób wprowadzonych w, przy pierwszej okazji. Um, jak dla mnie zdecydowanie jest to
No przy pierwszej okazji było siedem, później było po trzy i później spadliśmy do dwóch. Bo tak
tak.
No tak, jednak.
I jestem w stanie powiedzieć, że i uważam, że zdecydowanie od czasu, kiedy są te trzy, dwie osoby, to yy, jest to najsilniejsza klasa.
życie.
Możliwe, że równie silna co te siedem osób za pierwszym rokiem nawet.
No i na pewno najsilniejsza z tych, co możliwych była teraz do wybrania.
A zatem, a zatem pierwsza osoba, która w tym roku trafia do W W E Hall of Fame w edycji, powiedziałem W W E Hall of Fame, ale w sumie to by się niejako zgadzało, bo ten nick niejako może być powiązany z W W E, więc wcale się nie
Zdecydowanie.
Dobrze.
pomyliłem, ponieważ tą osobą jest Chris, którego wcześniej znaliśmy na forum jako Chris Benoit, a wszyscy dobrze wiemy, że ktoś taki jak Chris Benoit w W W E był, mimo że chodzą głosy, co po niektórzy twierdzą, że nigdy kogoś takiego nie było i dlatego też Royal Rumble dwa tysiące cztery nikt nigdy nie wygrał. Ale to właśnie Chris zostaje Hall of Famerem w Wrestlefans w roku dwa tysiące dziewiętnastym i to on za sprawą Siwego, który w tej chwili albo za chwilę zacznie działać w panelu administracyjnym, za chwilę sprawi, iż Chris, iż to właśnie w tej chwili Chris otrzymuje żółty kolorek.
Już, już, już jest. Już jest na złoto.
No i tak naprawdę co tu panowie powiedzieć, ponieważ powiedzieć, że Chris zasłużył na to miano, to tak naprawdę taka oczywista oczywistość.
No tak, no wystarczy popatrzeć nawet na statystyki, ilość postów, ilość wygranych userów miesiąca, dużo i user roku, żeśmy dwa tysiące szesnasty rok, wtedy miał chyba takie apogeum swojej jakby aktywności, ale przez już dobrych kilka lat cały czas jednak jest na tym topie i nie tylko, że pisze jakieś tam posty o galach, ale też dużo takich od zaplecza robi rzeczy, dodawanie wyników, typery, dużo takich rzeczy wprowadzał, że mi się wydaje, że jedna z najbardziej zasłużonych postaci w historii.
No zdecydowanie, no jeśli...
Przy jego aktywności też można, przy jego aktywności można też zauważyć, że był pierwszą osobą, która jako pierwsza przekroczyła limit tych sześciu tysięcy postów. Oczywiście teraz to wygląda trochę inaczej, no bo wiadomo, tak zwana Maćkowa noc była i troszkę się nam to wszystko posypało, no ale w pewnym momencie Chris mocno wyskoczył z tą aktywnością do przodu.
No zdecydowanie, no jeśli chodzi o aktywność jako taką, no to o dodawanie postów szczególnie to absolutnie no, numer jeden w historii forum na ten moment. Wiadomo, że to są głównie wyniki i typery, ale no, w momencie, kiedy masz nabite już to rzeczywiście chyba tam było sześć i pół tysiąca postów w momencie, kiedy tam kiedy tam były usuwane te wszystkie tematy, a i tak tak po usunięciu jest tych tematów nadal pięć tysięcy, jest tych postów Chrisa pięć tysięcy siedemset, to no zdecydowanie no, trzeba tutaj mówić o jednym z najbardziej aktywnych userów w historii.
Coś takiego.
Do tego należy też wspomnieć o, o tym, że przecież Chris jest byłym już moderatorem forum. Niestety nie dałem, nie dane mu było zostać nigdy administratorem. No i wydaje mi się, że też w tym momencie na niego postawiliśmy, dlatego że mi się tak wydaje, że swoje już na forum osiągnął i tak jak jeszcze w zeszłym roku, dwa lata temu można było mówić o tym, że Chris jeszcze może coś dorzucić od siebie na forum i nie warto mu dawać teraz tego Hall of Famera, bo coś jeszcze zrobi na pewno tutaj ciekawego. Tak teraz już wydaje mi się, że jest w takim momencie, że już jest bliżej odejścia z forum, całkowitego odcięcia się i właśnie dlatego warto dać mu tego, ten kolor, żeby jeszcze się nacieszył teraz, w tym momencie.
Akurat przypomniało mi się taka rzecz, że kiedy była ta tak zwana Maćkowa noc, kiedy C M Maćko, nie wiem, bezpośrednio czy pośrednio pousuwał te wszystkie posty i tematy, to właśnie pamiętam, że Chris był tą osobą, która najwięcej tego utraciła. Tam chyba było blisko tysiąc postów, więc myślę, że to też niejako pokazuje, jaka mocna była ta aktywność Chrisa, no bo przecież przeróżne tematy w przeróżnych działach poznikały. I oczywiście mogę już teraz potwierdzić, że Chris jest na forum, jest z kolorem żółtym i nawet na Shoutboxie już napisał podziękowania za wybranie go do tego grona elitarnego. A na czacie na YouTubie oczywiście pojawił się nie kto inny jak, e, przyszły Hall of Famer Triple C na trzy szesnaście, który pyta się Siwego, czy jest z siebie dumny, że załatwił mu bana.
Tak. A więc jeśli skończyliśmy już temat Chrisa Benoit, czy może jeszcze coś zamierzamy dopowiedzieć? No, na pewno jeszcze mogę tak spojrzeć na chwilę na jego osiągnięcia. No to oczywiście user roku dwa tysiące szesnaście na forum. Tak jak Hubson wspomniał, wiele userów miesiąca. No, po prostu obecnie, mimo że jest to, że jest to druga osoba w kolejności, jeśli chodzi o istotę wprowadzenia do Hall of Fame, no to powiem tak, no dużo to chyba świadczy o tej klasie.
I chyba tyle mamy do dodania w kwestii Chrisa. Oczywiście jeszcze raz gratulujemy wyróżnienia. No i co? I chyba nadszedł ten moment.
To może ja się zajmę wprowadzeniem. Hubson może też coś dopowie.
A ja w tym czasie otworzę kopertę.
Tak, no.
Eee, dzisiaj niewątpliwie się coś kończy na forum, bo mm, jest, ja jestem nadal adminem, Hubson jest nadal adminem, Gollob jest nadal adminem, ale jest jedna osoba, która dzisiaj przestaje być adminem i momentalnie przeskakuje do bycia Hall of Famerem.
Tak. Tak jak Chrisowi zmienił się kolorek z szarego na złoty, tutaj się komuś zmienia kolorek z innego na złoty.
I teraz kamera na mnie, ponieważ koperta jest już otwarta.
A dokładniej
Jest już karteczka z kolejnym Hall of Famerem i tym Hall of Famerem, drodzy Państwo, jestem ja. I nie jest to przypadek, to nie jest tak, że teraz będę mieć jeden czerwony kolorek i jeden żółty kolorek, tylko przestaję w tym momencie mieć kolorek czerwony Ponieważ oficjalnie w tym momencie składam rezygnację z pozycji administratora forum Wrestlefans i przyznaję, sam to zaproponowałem, zostało to zaakceptowane, bo przecież mogli powiedzieć, że nie, nie zgadzamy się, poczekaj rok czy coś. Zgodzono się, iż nastąpi to w tym roku. K L nie jest już waszym administratorem na forum Wrestlefans, a jest w tej chwili Hall of Famerem. I cóż mam powiedzieć? Mogę się y, po prostu powiedzieć te dwa słowa, tak jak Chris przede mną, że dzięki panowie, chociaż niejako sam siebie wprowadziłem, sam siebie zaproponowałem. Nie wiem, może wy coś chcecie powiedzieć w takiej chwili. Zobaczę, czy ludziska na czacie coś.
No, trzeba powiedzieć, że wiele lat pracy, kiedy jeszcze w sumie sam nie byłem na forum, kiedy nie, ale nie wiedziałem o forum, już K L miał pozycję tutaj admina. No, ostatnie lata wiadomo już, e, bardziej takie przekazywanie pałeczki, można powiedzieć, że dla nas, no ale jednak wiele lat pracy, szczególnie pod kątem wideo, bo jest mało osób, które robią wideo w Polsce i przez tak długi czas. I to pewnie dużo osób zachęciło też do zalogowania się u nas.
No, tak samo zresztą jak Kupson, kiedy ja się rejestrowałem w ogóle na forum, to jest styczeń dwa tysiące trzynasty, Kal już był bodajże ponad pół roku administratorem na forum, nie mówiąc o tym, że jeszcze wcześniej pełnił rolę junior admina i moderatora, więc y, łącznie bodajże prawie cała dekada z kolorkiem na forum. No to zdecydowanie <laughs> to wiele mówi o, o tym, no o, o kim my tutaj mówimy, bo i pod względem właśnie stażu w panelu, yy, ilość postów, to też swoją drogą, przecież nie mówimy tutaj o osobie, z, która była tylko adminem, ale osobie, która miała też te, ile, cztery, też chyba w pewnym momencie pięć tysięcy postów, nie wiem, pamiętam, czy teraz też nadal masz, czy też przez to usuwanie,
Mm. Sprawdzę. Jeżeli się nie mylę, to tutaj jest
no ale w każdym,
pięć tysięcy sześćset i to jest sto postów za Chrisem na drugim miejscu.
tak, dobra, czyli dobrze myślałem, że jednak jest ponad te, te pięć tysięcy, <laughs> więc no właśnie, no pod względem aktywności to też jest, to też K L, no, jest osobą, która bardzo dużo dała forum. No i nie zapominajmy też o takim jednym małym, jednym małym szczególe, który tak trochę mówi o K L-u, trochę, dosłownie, dosłownie trochę o, o takiej pewnej federacji, która się nazywa M Z W, której K L jest największym fanem na świecie i nie ogląda żadnej innej federacji przecież.
jeśli chodzi o wrestling.
Czy nie był jeszcze tam jakąś jedną, ale to się Backyard chyba jakiś, no właśnie.
No, oprócz tej jeszcze takiej jednej.
Możliwe, nie wiem nawet, nie wiem. Nie, nie wiem, czym się tam K L interesujesz na co dzień. Ale tak, no też ta seria K L-owskie wideo, R O H Cast, tak już będąc serio, na serio, to też tam było już blisko sto trzydzieści odcinków, więc no,
Ostatnio był sto czterdziesty dziewiąty.
no to już nawet sto pięćdziesiąt. No to też jest w pewien sposób takie odznaczone piętno już na całej polskiej scenie wrestlingu, bo tutaj nie mówimy tylko tak naprawdę o forum, tutaj mówimy o całym P S W. I K L niewątpliwie do takich absolutnych, topowych legend tej polskiej sceny się zalicza, więc no, jeśli ktoś uważa, że Hall of Fame tutaj jest niezasłużony i że K L no nie jest jedną z największych postaci w ogóle w historii forum, no to
To wtedy będzie miał z siwym do czynienia.
niekoniecznie z tobą bardziej, ale jednak nie, nie ma, nie ma co mówić, no tutaj jest y, y, po prostu y, wydaje, wydaje mi się, że o, tak powiem, najlepszy po prostu admin w historii, o czym też świadczy to, ile lat z rzędu wygrywał tę nagrodę. Y, no to było albo cztery, albo pięć razy, już teraz nie pamiętam.
Cztery.
Mhm.
Cztery.
Cztery.
Cztery, no. No i cóż, y,
A potem, i co już trwa do dziś, przekazana została pałeczka tobie. Więc, więc tak czy inaczej musiał nastąpić ten moment. Jeżeli chodzi o samo moje odejście, no myślę, że to jest oczywista oczywistość, że moja aktywność na forum to już jest jakiś tam tylko procent tego, co kiedyś. No i nie będzie inaczej, no bo nie może być inaczej. Oczywiście tak jak w przypadku większości userów, czy to tych, którzy z-, odchodzą z tej funkcji admina, czy lub też moderatora, czy też po-, w ogóle odchodzą z aktywności na wszelkich forach, nie tylko Wrestlefans, ale i na wszelkich innych, y, portalach wrestlingowych. Po prostu kwestia no, życia prywatnego. Y, po pierwsze, no, praca, która zajmuje trochę czasu. Po drugie, za niecałe dwa miesiące, y, biorę ślub. No i potem wiadomo, będą jak, mm, troszeczkę życie inaczej może wyglądać. No po prostu no, ju-, już teraz nie ma tak za, za dużo tego czasu na wrestling. Teraz jest dobrze i tak jest dobrze i tak jestem zadowolony, że jest ten czas na, że jest ten czas na Ring of Honor.
Ale, no ale no, nie ma możliwości, aby w późniejszym czasie, no nie wiem, no jeżeli się to utrzyma w obecnym stadium, to i tak będzie dobrze, no. Ale no po prostu, no moja aktywność obecnie jest taka, jaka jest i wyższa nikt nie będzie, no więc no, nie ma na to szans. Ale jednocześnie to nie jest tak, że to jest moje takie całkowite pożegnanie, że żegnajcie, już nigdy więcej się nie zobaczymy, tam forum Wrestlefans i tutaj nawias kwadratowy i gwiazdeczka. No, ja cały czas taki przynajmniej mam zamiar, żeby wchodzić na forum Wrestlefans. Zobaczymy, jak często się uda. No, raz pewnie będzie to częściej, raz będzie to rzadziej. Zobaczymy po prostu, co przyszłość przyniesie, ale uważam, że akurat ta dekada wystarczy, no bo rzeczywiście to było dziesięć lat kolorkowania, bo w dwa tysiące dziewiątym roku dostałem moderatora, rok później jakoś junior admina, a tego głównego administratora w dwa tysiące dwunastym, no więc wystarczający kawał czasu. Już widziałem, jak C M Maćko się strasznie napalił, że wreszcie przyszedł ten czas, że oddałem ten kolorek, tak więc Maćko może dzisiaj pić wespół z pozostałą Gimbo piątką. No i tyle tak naprawdę. I w tej chwili cisza, ponieważ Siwy i Hubson w tej chwili, wiecie, tam łezka w oku, taka sentymentalna, więc takie tacy
Wzruszenie.
<laughs> Wreszcie.
wzruszeni.
Uff.
<laughs> No, no to teraz, jako że już K L nie ma, wy nawet nie wiecie, co on tam blokował w panelu, to teraz będzie taki reżim prowadzony, że klękacie narody.
Tak.
No właśnie, jak to będzie dalej?
Tak.
Czy są jakieś plany? Zapytam już jako ten były admin, czy też czy jest coś do zdradzenia, czy jeszcze nie wiadomo nic, jak to będzie dalej? No bo było co, trzech adminów, nie, liczy, nie licząc Goloba i dwóch moderatorów, w tej chwili jest dwa plus dwa. Jak to będzie teraz? Czy, czy wiecie, co się szykuje, czy coś się szykuje, ale jeszcze nie chcecie powiedzieć? Jak to będzie wyglądać ta przyszłość forum Wrestlefans już beze mnie na tej, na tym głównym piedestale?
Znaczy tak, no.
Na razie
No bez zmian, na, ale to na razie, a potem jakieś są wstępne plany, tak powiedzieć.
zobaczymy. Zobaczymy tak naprawdę w najbliższym czasie.
Mm.
Nie ma co się śpieszyć. No, e... a na razie zostajemy my z Hubsonem we dwójkę. Kilgore i Dismaster nadal moderatorami i nikogo więcej na razie nie wprowadzamy, ani do adminów, ani do moderatorów, ale wszystko może się zmienić w niedługim czasie. Ja i Hubson zresztą będziemy się widzieć za niecały miesiąc w Londynie na
Się.
I nie tylko, ale generalnie obiecałbym tutaj, żebyśmy coś nagrali, ale no.
<laughs> No, ale nie oszukujmy się. Bez K L-a to nie ma kto nagrywać tutaj.
No właśnie. Tak. Nie, serio, następne wideo się tutaj pokażę, jeżeli, nie wiem, na M Z W pojedziemy jakimś cudem, to wtedy.
Tak, tak. Albo K L na K P W się skusi na godzinę zero. Zapraszam swoją drogą na godzinę zero w sierpniu. Jakoś będzie chyba w środku miesiąca, z tego co pamiętam, z tego co wiem.
No w sierpniu to już powinno więcej osób być, także, już tak mówię od nas.
No, więc, więc zapraszam bardzo serdecznie. Jako główny promotor na forum, jeśli chodzi o K P W.
No i tyle.
<clears throat>
No i tyle. Tym sposobem kończymy tegoroczne Hall of Fame. No przyszłoroczne Hall of Fame ciekawe jak będzie wyglądać, no bo już nie może być z moim udziałem, skoro już nie jestem wśród tych kolorowych, nie jestem wśród tych wybierających, więc w jakiś taki czy inny sposób, nie, nie, nie boję się użyć tego słowa, kończy się pewna epoka. I cóż rzec, po prostu przyszłość pokaże. Jakkolwiek pro-, prosta, prosto to brzmi, po prostu zobaczymy, co nam przyniesie przyszłość z głównymi rolami Hubsona i Siwego, a z mojej strony koniec. Oglądajcie Ring of Honor. To zawsze będę mówić.
Musiał na koniec dodać.
Oczywiście.